Cześć wszystkim, kłaniam się nisko i patrzcie, jak pięknie jest ukończony układ mackowy. Ostatnie kilka, już naście nawet odcinków poświęciliśmy temu właśnie układowi, no i zaginionej galaktyce, wiadomo, czy tam galaktyce zaginionej. Obiecałem, obiecałem, czekaliście, w końcu idziemy na kultowy już poziom Bot of War, w którym będą boty związane z Kratosem, Atreusem, no i ze wszystkimi postaciami, głównie z God of War 2018 i z God of War Ragnarok. Innych nie podejrzewam. I okej, i tutaj w ogóle jest bonus za zniszczenie wszystkich kruków. To nie wiem, czy ja już tego przypadkiem nie przegapiłem, ale zobaczymy. Jest to chyba poziom, w którym wcielimy się w Kratosa, mam takie wrażenie. Więc jestem tym bardziej podekscytowany. Okej. Bałem się, że ten botowąż mnie zaatakuje. Podobnie jak wcielaliśmy się w protagonistę Ape Escape. Prawda? Pamiętacie to? Doskonale. Tak, chyba tutaj mamy Kratosa i Atreusa na wstępie. Zresztą już ich uratowaliśmy w poziomie Wako Tako. Tak, staliśmy się w iście epickim stylu Kratosem. Piękna sprawa. Jak mogę użyć topora? Mogę nim rzucać. Oczywiście. Mogę go przywołać. Oczywiście. Mogę nim machać tak o. A Kratos z Atreusem niech sobie siedzą. No i dzień dobry. I tutaj jest pięknie pokazane, jak mogę rzucać. Mam moc potężną. Przy okazji zamrażam też. Chodź tu. Pięknie to oczywiście czuć też ten topór na triggerze. Dzięki haptyce. I tutaj mamy przejście do miejsca, gdzie jest bot inny.
Bot gra na PlayStation w ogóle. Jotunka z Żelaznego Lasu tworzy prorocze malowidła. Ja wiem o kogo chodzi, ale nie pamiętam jej imienia. Grała sobie na PlayStation w ogóle chyba 2. Game over. Ojej. No przykre strasznie. Idziemy dalej. Mówię, ja w Ragnaroka jeszcze nie grałem, ale kusi mnie, żeby zrobić ogólnie serię z God of War, bo jest to zacna seria. Dlatego wybaczcie mi, że nie jaram się tak tym poziomem, jak może powinienem. I tutaj coś mamy. Puzelka. W dobrym miejscu. Świetnie się rzuca tym toporem. Szkoda tylko, że tak nie chcę wracać specjalnie. No, nie mogłem trafić. Zamroziłem ci flegmę. Następny bot uratowany. Bogini piorunów. Wielka grzywa, jeszcze większe serce. Dziękuję. Pytanie, o co chodzi z tymi krukami? Czy ja mam strzelać w te kruki? Bardzo daleko w ogóle mogę rzucić tym toporem. Bo nie wiem, o co chodzi, bo wiem, że jest trofeum za pokonywanie kruków, ale czy to są wszystkie te kruki? Bo jeśli tak, to trochę słabo. Ale o, widzę, że te zielone chyba, tak? Chodzi o te zielone. Tak, mamy już drugiego. Świetnie. Tutaj mamy kogoś uwięzionego. Jednak nie. Okej. Mam dmuchnąć? Bardzo dziękuję. Czy tak przyzwałem kolejne bóstwo? To jest Thor, nie? Tak wygląda Thor w tej grze. Tak. Bóg piorunów, wielki młot, jeszcze większy bebech. Tak wygląda Thor w tej grze. Bardzo się cieszę.
No właśnie, bo ten kruk ucieka. I teraz mogłem tego kruka tutaj rozwalić i mi nie uciekł. Doskonale. Teraz tu. Wow. To żółwia. Żółwiu. Mogę cię podnieść? A, mogę, wciskając kwadrat. Tak, mamy kolejnego bota, czyli Królowa Walkiria. Wiedźma z lasu przestała istnieć? Nie mogę skoczyć na żółwiu. Trudno. Mogę za to zamrozić sobie drogę powrotną. Świetne. Świetny poziom, świetne mechaniki są tutaj wykorzystane. Doskonale. Czuć moc. Mogę się przebić po prostu taką metodą. Doskonale. Super. I co my tutaj mamy? Mamy puzzla przede wszystkim. I kolejnego kruka. Najmędrszy z żyjących. Mądra z niego głowa. Okej. Na razie załatwiliśmy 3 kruki. Jeszcze 5. Tu mamy listę wszystkich, które załatwiliśmy. Tam widzę kolejnego. Jak śmignął, ale nie. Tam jest. I zobaczmy, czy tam się coś zmieniło. Tak, 4. No to jesteśmy w połowie. Jeszcze 4. Wydaje mi się, że jest ok. Doskonale. Tylko musimy na tym lodzie skakać elegancko. Okej, jakoś to wyszło. Szukam kruków. Ło, matko. To było spektakularne. Okej, gdzie są kruki następne? Dobrze by było wiedzieć. O, patrzcie. Zatrzymałem mechanizm. Świetnie. Oj, uwaga, bo trochę się zagapiłem. Świetnie. Jeszcze ktoś został? Nie.
Opuściłem sobie most i dzień dobry. O matko. Wyglądacie na mocarnych. I kim ty jesteś? Krasnoludzki kowal twardszy od skóry ma tylko język. Okej, gdzie są kruki? Czy to możliwe, że ja już po prostu pominąłem kruka? 4 kruki pominąłem? O matko święta. To jest bardzo w stylu Kratosa. Chyba tak. Wydaje mi się, że te kruki to były do zebrania wcześniej. Czy ja mogę jakoś wrócić na poprzednie etapy? Czy ta zjeżdżalnia już jest niestety poza moim zasięgiem? Może nie? Może mogę? Mogę. Super. No to szukamy kruków. Nie odpuszczę. Tam, no już widzę, że jest na przykład piąty, którego pominąłem. Jezu! Dam radę? Wycelować? <laughs> Nie, ale wiem co zrobię. Nie, nie wiem co zrobię. Pojęcia nie mam. O, nie zdążyłem. Mogę celować. Aha, nie, nie mogę celować. W ogóle nie mogę nic. Ajajaj, nie jest dobrze. Znaczy się nie da się wrócić. Jeszcze raz próbujemy. No, nie da się. Wow, i tracę tylko monety cenne. Nie! Doleciałem tu. Super. Jednak nic nie straciłem. Oszukałem grę, oszukałem system. Jest moc. Świetnie. Kolejny ptak. Obezwładniony. Dalej. Bo załatwiłem póki co 5 na 6, tak? To jeszcze gdzieś powinny być. Boję się, że to były te z początku poziomu, ale one odleciały. Więc jednak nie. Kruki, halo. Dzień dobry. Chcę was zabić, <laughs> tylko... Kruki? Kruki. Halo. Może tu. To mi wygląda na dobre miejsce dla kruka. Ukrytego. Macie tu jakiegoś? Nie mają.
Nie mają tu kruka. Chyba że już tu wcześniej zniszczyłem kruka i o tym nie pamiętam. Kurde, to chyba musimy brnąć dalej. Może będą jeszcze jakieś. Się wydaje, że zaprzepaściłem wszelkie szanse na świecące się na zielono kruki. Chociaż nie, już widzę następnego. I tam? Okej, jeszcze widzę dwa. Widzicie? Świetnie. I jeszcze tam na górze był. Chyba. Bo mogę się teraz mylić. Ale centralnie chyba był. Nie, to jest akurat... Ale był. O, patrzcie. No. Weź w niego wyceluj. No, wyceluj. Jezu. Nie osłabiaj mnie. Możesz się wspiąć na węża? Możesz. No to dawaj. Teraz. Jeszcze nie wszystkie. Jeszcze gdzieś jest jeden. O, jak to możliwe, że wpadając tutaj... No trudno. Jeszcze został jeden. Bardzo chciałbym wiedzieć gdzie. Może w tej... Tutaj wnęce? Nic mi nie przychodzi do głowy. Tu nic nie ma. Ale jeszcze jeden jest. Ja nie mogę, to jest najtrudniejsza znajdźka do tej pory w grze. Naprawdę się trzeba namyślić. Niby takie zielone, niby wyróżniające się na tle wszystkiego, a nie jest tak prosto. No, wystarczyło wskoczyć. Zrobić tak. Nie, mi się wydaje, że w tej wnęce jest. No nie odpuszczę. Tu musi być. No nie ma... Nie ma, zmiłuj. Na bank tu go macie. Na 100%. Gdzie jest ten kruk? No się nie dowiem. Gdzie jest kruk? Halo? Tu wszystko rozwalam. Wszystko. Gdzie jesteś? Kruku. Może faktycznie na początku, słuchajcie. A może nie? No gdzieś moim zdaniem być musi. Ale już bym go wykrył. Jakby tu miał gdzieś być. A na początku mi się udało go wyczaić, nie?
Czy słowo boy nie jest zmiksowane na soundtracku w tym momencie? Słyszeliście to? Jest takie boy. Nie znajdę na bank. Mówię wam. Już po wszystkiemu. Dobra, kurde, nie wiem. Chyba muszę się poddać. Bo po prostu masakra. Idziemy dalej. Może gdzieś dalej jest jeszcze jeden. Aczkolwiek wątpię. Jeszcze puzelek został jeden. Kratos tańczący na lodzie to jest coś niebywałego. Tu nigdzie nie ma. Wejdziemy sobie tutaj i zaraz sprawdzimy, czy może jest opcja znalezienia jakiegoś. Ale tu widzicie, już by się świecił na zielono, nie? A tak to... Ech. Gdzie jest ten puzzle? To jest fascynujące mnie. Najbardziej. No. Tu na dole jest puzzle? Nie. Tu na dole jest coś. Jest puzzle! Wow, zostałem zgnieciony. A jeszcze raz, jakbym nie został zgnieciony. Patrzcie, widzę kruka. Widzę go, widzę go, widzę go, widzę go. Jeszcze raz. No i to po prostu było takie bezpieczeństwo. Aha, i tak muszę tu wejść, patrzcie. Żeby się dostać z powrotem, muszę tego użyć. Sprytne całkiem. Koniec. Załatwiłem was wszystkie. Oczy Wszechojca. Znaleziono i pokonano 8 kruków na poziomie Bot of War. Pięknie. I załatwieni wszyscy. I puzelek zdobyty ostatni. Tak? Wszystko mamy? Wszystko mamy poza jednym botem. Zapewne ostatnim. Plujecie na mnie kwasem, śniegiem, czy co, czym wy tam plujecie? Aha, teraz nie wskoczę nagle. A, teraz nagle wskoczę. No dobra, niespecjalnie. No, teraz wskoczyłem. Prawidłowo. Tu nawet coś jest. Bot ostatni. Bot uratowany. Krasnoludzki rzemieślnik, silne ramię, słaby żołądek. Okej. Tu jeszcze możemy coś. O, wróg czy złoto? Wybieram złoto. Zawsze i wszędzie. Mamy wszystkie boty, mamy właściwie wszystko. Możemy iść na koniec poziomu i cieszyć się sukcesem, moi drodzy. I to takim sukcesem niewymuszonym.
No, nawet teraz możemy skoczyć po platformach. Tylko musimy uważać, bo one są takie dosyć zdradliwe. Wow, niesamowite, że jakieś platformowe wyzwanie okazało się tutaj wyzwaniem. Czy na tym poziomie nie tracę pieniędzy? Bo takie mam wrażenie, że nie tracę pieniędzy. I lecimy. Nie, no znowu! Dlaczego? Chyba jednak tracę te pieniądze. No kurde, znowu to samo. Znowu to samo. Nie mam pojęcia dlaczego. Nawet gorzej poszło tym razem. Teraz się uda. No, teraz się udało. Mamy tylko do pokonania wielką świnię. Nidhogg. Jeszcze raz. Załatwiłem cię równo. Pięknie. Jeszcze jedno. Ja, teraz była najszybsza. Teraz ciągniemy. I rzucamy świnią prosto tam. To było mocarne. Tak się prezentuje Astro Kratos. Tańczący z mackami, wszystkie boty w układzie mackowym zostały uratowane. I fragment statku zdobyty, dysk SSD statku matki pozwala na lot z prędkością szybszą od wczytywania gry. O, jeszcze piękna reklama PlayStation przy okazji. Zresztą cała ta gra to jest jedna wielka reklama PlayStation, ale zaskakująco udana. Ktoś miał naprawdę dobry pomysł na tę reklamę oczywiście. I w tym sposobem lądujemy na naszym miejscu katastrofy i nagle się zrobił tutaj wieczór. Ale okej. I znowu ręczne naprawianie nas czeka, tak jak poprzednim razem. Najpierw będziemy musieli to chyba wydłubać z tego lodu, co? Tak, zdecydowanie. R2, żeby uruchomić piłę. O, i przy okazji tak. Padem machamy, przykładamy w odpowiednie miejsce. Tak. Kręcimy. Świetnie. Teraz znowu przykładamy w odpowiednie miejsce, żeby machać i R2 tniemy. Jeszcze będzie raz taka sytuacja. Albo dwa. Nie.
To muszę przeciąć. Doskonale. Jest to tak satysfakcjonujące. Ten pad tak wibruje, że aż boli. Świetnie. I teraz wkładamy wszystko w odpowiednie miejsca. RL2 teraz, no bo to jest lewa ręka jednak. Ok. I prawa znowu. Doskonale. I uruchamiamy. Świetnie, i znowu jest dzień. No nie mógłbym się bardziej cieszyć. Dobra, dalej. Nasz statek matka PS5 ma nową część, którą umieszczamy gdzie? Tu. Doskonale. Doskonała robota. Dysk SSD statku matki został odzyskany. Kolejne srebrne trofeum dzisiaj. Więc bardzo owocny odcinek pod wieloma już względami. Patrzcie na nasze wszystkie boty. Ilu ich nowych tutaj jest teraz? 114. No nie mógłbym być bardziej zadowolony. A, no i odblokowaliśmy pierwszy obrazek z puzli. Farbą po kokpicie. Garaż Dual Speedera został otwarty. Wejdź i nadal swojemu Dual Speederowi zupełnie nowy wygląd. Okej, zaraz wejdziemy. Zebrano nowe puzelki, ale chyba za mało jeszcze, o dwa za mało. I spadła nowa rakieta. Dzięki czemu będę mógł udać się właśnie w tamten rejon, żeby ją odszukać. A następnie co? A następnie polecieć do nowego układu. Chodźmy do naszego garażu Dual Speedera, bo mnie on bardzo ciekawi. To jest standardowy wygląd, a to jest wygląd czarny. Fajny. To w to celujemy. Jak odblokować nowe elementy wyglądu Dual Speedera? Nie wiem. Wiecie, co teraz nas czeka? Losowanie gaczy. Trochę tego jest przed nami. Mamy ciężka kula. Kręgle drżą przed nią ze strachu.
Mamy też Dual Speeder Kobaltowy Zmierzch. Widzisz ten głęboki błękit? A, czyli nowe kolorki dla Dual Speedera też możemy tutaj. Ptak origami, módl się, żeby nigdy nie spotkać osoby, która go zrobiła. Wiecie, to chodzi o zabójcę origami z Heavy Raina. Plecak i cegły. Te drugie pomogą ci uniknąć niechcianej uwagi. Piękny Joel wyposażony. Zestaw survivalowy twoich wrogów przeszyje strach. I mamy Eli. Mamy kółka z danymi. Relikt zmieniający zasady gry. Tej gry nie kojarzę. Mamy zmiennokształtna laska dla pasterzy przewodzących niespokojnym duchom. I to jest z Bridge of Spirits, tak? Magiczna kuźnia. Kuźnia, w której można stworzyć mityczną broń. To z God of War'a. Mamy Dual Speeder Gorący Róż. Zobaczą cię z daleka. Dual Speeder Złoto Zwycięzcy. Warty swej wagi. Jadeitowe ostrze i książka. Pasjonująca opowieść o maleńkiej wojowniczce. Balansujący. Całe życie na krawędzi. Okej. Dual Speeder Hiperlimonka. Esencja fluorescencji. Strasznie dużo tej gaczy mamy teraz. Kapliczka Jotunów. Puste pudło z gigantycznym potencjałem. Symboliczne drzwi. Pewnie są zamknięte nie bez powodu. Czy to jest Claire, nie? To chodzi o Claire. Kij i piłka pomagają golfistom osiągnąć cel. Teraz Dual Speeder, fantastyczne graffiti i prawdziwe dzieło sztuki. Drzewiasty żółw, ciepło za wszelką cenę. Paranormalny telewizor, uważaj, żeby się za bardzo nie wciągnąć. Szkolna opaska zakładana na wyjątkowe zajęcia pozalekcyjne. Legendarny młot wali niczym piorun. Solidne ognisko chroni przed mrozem Fimbulwinter. Rydwan Dicka to wyjątkowy motocykl. O, żeby się tylko twórca na mnie nie obraził. Dual Speeder, turbo pomarańcz, ten kolor jest soczysty. Słynny warsztat, surowe materiały są tu przekształcane w surowe piękno, to też God of War. Turlająca się gwiazda, przyczepia się do wszystkiego. I jeszcze łuk chłopca, jednak weszło mu to w krew. To dla Atreusa. Okej, starczy. Zobaczmy te wszystkie ulepszenia, które się tu pojawiają.
No i co? I źle to wygląda? Świetnie to wszystko wygląda. Coraz lepsze jest to nasze miejsce katastrofy. Sekcja Resident Evil, patrzcie, jaka się robi. Rozbudowana. No i pięknie i elegancko. Tyle w temacie, jeśli chodzi o moje boty. Mam nadzieję, że ten odcinek się wam podobał. Jeśli tak było, no to wspomóżcie ten kanał dobrym słowem w komentarzu, łapką w górę i subskrypcją. A ja widzę się z wami w odcinku... I straciłem wątek, bo się zagapiłem na Crasha. W odcinku kolejnym, w którym rozpoczniemy sobie kolejną galaktykę, układ, jak zwał, tak zwał. To by było na tyle, moi drodzy. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Fajna jest ta sekcja God of War. Trzymajcie się i cześć!